Dorota Wysocka-Sznepf wywołała wielką burzę w internecie. Postanowiła pozwać Krzysztofa Stanowskiego i Roberta Mazurka. Przy czym postanowiła też zasłonić się swoim dzieckiem. Konkretnie napisała:
Długo znosiłam łgarstwa i nagonkę na moją rodzinę. Szkoda czasu na hejterów i pozwy, ale piętnowanie czternastolatka? Podłe. Mało wam dzieci zaszczutych wskutek polowania na ich rodziców? Spotykamy się w sądzie, na początek Stanowski i Mazurek i nie tylko oni. My, dorośli, uodporniliśmy się na ataki, ale cierpię, gdy mój synek drży, chce uciekać z Polski, boi się tu żyć. Patostreamerzy muszą za to przeprosić i zapłacić. Niech zaboli, choć strat moralnych to nie wyrówna, ale może coś zrozumieją.
Ona jest bardzo silna i dzielna, dzielnie walczy i daje radę pod falą hejtu, ale niestety jej syn pod falą hejtu wywołaną przez Stanowskiego nie daje rady.